Nic wideo. Przepraszam, jestem nieprzytomna, ale ja wracałam dzisiaj z Kielc.
Ale to mi pani zada pytania o Kodziaka, dobra?
O co?
O Michała, bo do mnie dzwonił.
No to ja nawiążę do tego i powiem, że ty dzwonisz do
Ja tak.
Dobra.
Michała, bo chciałeś się też dostać na tą listę, bo tam miałeś być, a cię nie ma znowu.
Dobra.
Krzysztof Chmiel, dzień dobry, producent owoców jagodowych z Lubelszczyzny, z powiatu kraśnickiego.
Paweł Rogowski, producent malin i truskawek.
Panowie, nie zostaliście wpuszczeni na spotkanie tutaj z premierem Tuskiem.
Tak, nie zostaliśmy wpuszczeni, mimo że na pierwszym szczycie rolniczym byliśmy. Przekazaliśmy panu premierowi gotowce i prawne, i logistyczne, jeśli chodzi o owoce jagodowe, bo nas o to poprosił. Dzisiejszy, na drugi szczyt rolniczy zostaliśmy zaproszeni. Ja zostałem zaproszony osobiście. Potem zostałem z tego skreślony. Widocznie za dużo mówię, za dużo mówię prawdy. Pan Paweł Rogowski zadzwonił do Michała Kołodziejczaka osobiście w sprawie, bo miała być ta sama delegacja na tym szczycie. Nie został tam wpisany i chciał załatwić, żeby Michał
Po prostu nie zostałem dopisany. Na pierwszym szczycie byłem dopisany z długopisa. Powiedzieli, że frekwencja ma być taka sama. Donald Tusk się zaoferował, że spotkanie następne będzie w takim samym składzie.
w tym samym gronie.
Wczoraj wieczorem, wreszcie po kilku razach dodzwoniłem się do Michała Kołodziejczaka.
Przedwczoraj.
Wczoraj
Wczoraj
wieczorem. Rozmawiałem z nim chwilę, powiedział, że sprawdzi to, oddzwoni mi. Ale powiedział, że Krzysiek nie zostanie wpuszczony
przez cały dzień trwało zamieszanie. Rano zostałem wykreślony z listy. W południe zostałem ponownie zaproszony, mogę okazać SMS-a, nie mam z tym żadnego problemu. A wczoraj wieczorem, jak Paweł dodzwonił się do Pawła, zostałem podobno znowu wykreślony, do Michała, zostałem, przepraszam, nerwy, zostałem znowu podobno wykreślony z tej listy.
do Michała.
Tylko nie dostałem żadnego SMS-a ani maila potwierdzającego, że nie mam nie być uczestnikiem tego spotkania. Tu jest SMS potwierdzający rozmowę telefoniczną i SMS potwierdzający moje uczestnictwo w tym spotkaniu. Dzisiaj próbowałem wejść, to pani, która stoi przy bramce, powiedziała, że to było przez pomyłkę wysłane. I przez pomyłkę trwała rozmowa z Ministerstwa Rolnictwa ze mną, kiedy zostałem zaproszony.
A usłyszeliście jakieś argumenty?
Nie, zero argumentów, przez pomyłkę. Pomyłką to jest rozmowa z Donaldem, premierem Donaldem Tuskiem. On chce dialogu. Od miesiąca rolnicy strajkują, na ulicy stoją. Zero konkretów, przeciąganie w czasie. Jaki dialog?
Wy
Bo
Kim on chce dialog w ogóle?
jesteście jedynymi przedstawicielami, tak?
jesteśmy, powiedzmy jeszcze tak, jesteśmy jedynymi przedstawicielami owoców jagodowych w całej Polsce. Jedynymi. Polska produkuje 10% całej produkcji na świat, jeśli chodzi o malinę. I nas tam nie wpuszczono. Widocznie powiedzieliśmy za dużo na pierwszym spotkaniu, w Warszawie na ostatnim strajku też widocznie byliśmy za głośno, prawda ich boli, wpuszczają w większości ułożonych ludzi pod siebie, żeby mogli się dogadywać z nimi i załatwiać swoje sprawy.
Naszych spraw nie załatwiają. To jeśli nas tam nie wpuszczają, to jak my mamy walczyć o maliny, o porzeczki, o truskawki, nawet o zboże? Bo dzwonią do mnie ludzie z całej Polski, żebym mówił o mleku, o bydle, o zbożu, jako rolnik niezrzeszony, bo nie należę do żadnej partii, do żadnego związku, żeby była jasność. Narracja w telewizji jest taka, że jestem człowiekiem Kołodziejczaka. Tak, działałem w Agrounii. Po decyzji Michała, kiedy przeszedł w koalicję z Donaldem Tuskiem, na drugi dzień z moim kolegą spaliliśmy wszystkie 1000 podpisów. Byłem w różnych programach, w Czarno na Białym, w Polsacie. Wszędzie mówiłem wprost, że nie popieram Donalda Tuska. Jestem przeciwko PO i PiSu, bo PiS okradał rolników, PO to kontynuuje. Dla mnie nieważne, kto rządzi. Ważne, żebyście bronili bezpieczeństwa żywnościowego Polski. A jest narracja jaka jest, że jestem podłożony, sprzedany, a jest to nieprawda.
Przypomnę, wrócę jeszcze do ostatniego spotkania. <clears throat> Po całym zgromadzeniu podeszliśmy do premiera Donalda Tuska i premier Donald Tusk sam powiedział, że nie znał sytuacji, jaka jest naprawdę z malinami. Przeważnie z malinami. Jakby nie my we dwóch, nie byłoby głosu w ogóle o malinach, o czymkolwiek, bo tam tylko zboże, kukurydza, zboże, kukurydza, zboże, kukurydza. Nie było żadnego przekazu odnośnie owoców miękkich.
I najważniejsze, poprosił nas o rozwiązania prawne i logistyczne, tak jak mówiłem wcześniej. Dostał te rozwiązania pan Michał Kołodziejczak na maila. Oficjalnie dostał. Tam są gotowce, które trzeba wprowadzić, przegłosować i sytuacja w owocach jagodowych, w malinach, truskawkach się poprawi. Dzisiaj na tym spotkaniu miałem dostać odpowiedź, co będzie dalej. I miałem dostać też odpowiedź o innych konkretach, jakie pan premier Donald Tusk będzie podejmował. Nie wpuszczono mnie na to spotkanie, mimo że jestem zaproszony. Powiedzieli mi wprost, że zostałem zaproszony przez pomyłkę.
Jaki jest wasz plan dalej? Co zamierzacie dalej?
20 marca cała Polska strajkuje. My osobiście zgłaszamy Urząd Wojewódzki w Lublinie, bo nie będziemy dalej blokować tak dróg, odcinków wybranych, nie będziemy utrudniać dalej normalnym obywatelom życia, ale też chcę powiedzieć wprost, że musieliśmy zablokować te drogi. Przepraszam zwykłych, prawdziwych ludzi, którzy przez to mieli swoje problemy, ale żeby władza się nami zainteresowała, musieliśmy zrobić coś takiego, żeby dotyczyło każdego i każdy mógł to odczuć. Dlatego teraz przenosimy się pod urzędy. Urząd Wojewódzki to jest pierwsza władza, która reprezentuje nas na samej górze. Czyli jak mamy problem oddolny, to oni powinni to pchać do góry. Jeśli tego nie robią, to po co tam są? Po co biorą pieniądze? Po co siedzą w tych urzędach? Proste. Więc Urząd Wojewódzki 20 marca w Lublinie.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękujemy bardzo.
Panie Krzysztofie, jest takie jeszcze pytanie, bo chodzi filmik w mediach społecznościowych, że podczas roboczej wizyty pana prezydenta Andrzeja Dudy w którejś z miejscowości jest fragment taki, że wyszedł do przedstawicieli waszych rolników protestujących. Czy coś na ten temat wiesz i czy mógłbyś to jakoś skomentować?
Nie mogę tego skomentować, bo nie brałem tam udziału, coś widziałem w internecie, nie wiem, kto tam był, więc tego nie skomentuję.
Mhm. Wspominałeś tutaj o 20 marca o Urzędzie Wojewódzkim w Lublinie.
Czyli można powiedzieć, że to jest jakby drugi etap waszych protestów trwających.
I będziemy podkręcać tempo tych protestów, będziemy podkręcać śrubę, bo nadal działamy za łagodnie. Spójrzmy na Francję. Jeśli oni się z nami nie liczą, działamy za łagodnie. Chcą liczyć się z prawdziwym rolnikiem, będą się z nami liczyć i my podkręcimy to wszystko. 20 marca widzimy się pod Urzędem Wojewódzkim. Zapraszam wszystkich, którzy chcą nam pomóc, wesprzeć, bo pamiętajmy jedno. Wspólna sprawa, jeden cel. Dziękuję bardzo.
Dzięki. Krzysztof Chmiel,
Producent owoców miękkich.
producent owoców miękkich.
Były działacz Agrounii. Były. Żeby była jasność.